Hej, cześć siemanko przyjacielu, na pewno obiły cię o uszy w ostatnim czasie wszystkie dramy związane z Dopplerami, Marble Fade'ami, Fade'ami i Gamma Dopplerami i paroma innymi skinami, o których dzisiaj chciałem sobie troszeczkę z wami porozmawiać. O co chodzi, zapytasz? Chodzi o to, że w ostatnim czasie mieliśmy dwa update'y do C S a, które dosyć mocno namieszały. I to namieszały również właśnie związane z tymi to przedmiotami, o których to mówiłem przed chwilą, czyli właśnie z Dopplerami, Marble Fade'ami i tak dalej, i tak dalej. Coś, co warto sobie powiedzieć, to to, że ten look zmienił się naprawdę diametralnie z dnia na dzień. Możemy zobaczyć, jak to wygląda, jak to wyglądało i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze warto powiedzieć, to to, że tak, taka jest różnica, powiedzmy to sobie, która, no umówmy się, mała nie była, jakby na to nie patrzeć. Tutaj jeżeli sobie patrzymy, również mamy porównanie, jak chodzi o tego Gamma Dopplera jeszcze przed spatchowaniem, bo faktycznie ta sprawa została spatchowana, ale o tym powiemy sobie za chwilę. I możesz zobaczyć, drogi widzu, jak na przestrzeni ostatniego, powiedzmy to roku, diametralnie zmienił się wygląd właśnie tego to przedmiotu. Nie wiem, czy będę mógł wam to aż tak dobrze pokazać, chyba tak będzie najlepiej. Tak czy siak, możesz zobaczyć, jak gigantycznie zmienił się ten przedmiot, co oczywiście będzie miało swoje odbicie na markecie, na tym, jak ludzie na to patrzą i tak dalej, i tak dalej, ale o tym sobie jeszcze troszeczkę pogadamy. Także tutaj naprawdę zmiana jest ciekawa. Coś takiego miało miejsce bardzo często przy okazji przesiadki z C S G O na C S dwa, kiedy tam bardzo Valve eksperymentowało, bardzo dużo zmieniało, w wyniku czego naklejki zmieniały swoje wyglądy, skiny zmieniały i tak dalej, i tak dalej. Więc to było dosyć, dosyć ciekawe. Tutaj możemy zobaczyć takie porównanie. No i widzimy, że zmiana jest diametralna, jakby na to nie patrzeć, więc tutaj chyba gołym okiem można coś takiego zauważyć. I coś, co warto powiedzieć, to to, że z dniem wczorajszym właśnie Valve poszło po rozum do głowy w pewnym sensie i to cofnęło, w sensie fixnęło to. Obecnie skrzynie w C S ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na C S G O Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co dwadzieścia cztery godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około dziesięć groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Death Case. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik, niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus dziesięć procent depozytu oraz dwa złote i dziesięć groszy na start. I teraz należy sobie zadać fundamentalne pytanie, czy Valve wiedziało, co robi? Czy Valve zrobiło to celowo? I to jest nie takie proste pytanie, bo z jednej strony możemy powiedzieć, że tak, taka olbrzymia korporacja zarabiając takie miliardy, no raczej mała szansa, że coś im się tak wymsknęło. Niby tak, ale z drugiej strony, skoro by tak było, to czemu by to poprawiali na drugi dzień? Po drugie, na grzyba coś takiego zrobić, bo feedback ogólnie community, jak chodzi o te nowe wyglądy Dopplerów, gamma Dopplerów i tak dalej, był bardzo pozytywny. W związku z czym zmieniać to jeszcze raz, totalnie, totalnie bez sensu. No ale okej, być może faktycznie zrobili to celowo i się wycofali. Możemy tutaj faktycznie dać sz-, jakąś szansę. Ja bym jednak dał niewielką, ale jednak szansę na to, że Valve po prostu zobaczyło, że o kurde, ludziom się nie podoba, tutaj musimy interweniować, musimy coś zmienić. Według mnie szansa nikła, ale gdzieś tam przynajmniej możemy być na tyle naiwni, żeby w to uwierzyć, przynajmniej ja. Coś, co warto jeszcze powiedzieć, to to, że dosyć ciekawie się prezentuje sprawa, jak chodzi o przyszłość ogólnie skinów. Z tego powodu, że ja poniekąd już tak trochę sobie dałem siana z tym tematem. Chciałem nagrywać film właśnie o przedmiotach, które w jakiś sposób zostały zmienione na przestrzeni, e, przesiadki z Global Offensive do C S A dwa, ale sobie dałem siana, bo stwierdziłem, że to już jest temat zamknięty.
Nie było żadnych większych zmian, albo nawet i mniejszych też nie było, przez naprawdę, naprawdę długi czas. W związku z powyższym stwierdziłem, że temat już jest zamknięty, że to, co się tam działo podczas, powiedzmy to, tych zmian, no to była beta, w związku z czym testowe rozwiązania, w związku z czym nie do końca wiadomo, co tam się wydarzy i tak dalej, i tak dalej. I nie bez powodu patrzę chociażby na takiego Print Streama, który jest doskonałym tego przykładem, jak gigantycznie zmienił się wygląd tego to właśnie przedmiotu na, na podstawie przesiadki do C S A dwa. Ogólnie Print Stream w swoim czasie zachowuje się dosyć ciekawie, no bo po prostu drożej jako M cztery jeden S, ale chciałem twoją uwagę również zwrócić na Digla e, Golden Koi, jak dobrze pamiętam, jak on się nazywał, Golden Koi, dokładnie tak, bo pamiętam go, jak on wygląda, miałem go kiedyś, ale nie pamiętałem do końca nazwy. Tak czy siak więcej jest Factory New, więc patrzymy sobie na Factory New. To jest przedmiot, który też często jakby wypada w związku z tym, że się robi kontakt na Fire Serpenta, więc warto o tym wiedzieć. I można, drogi widzu, zobaczyć, jaka to jest potężna pompa związana z tym, jak ten Deagle się prezentował wcześniej, jak się prezentuje teraz. W dużym skrócie wcześniej wyglądał jak taki bardziej miedziany, coś takiego, a na chwilę obecną jest taki bardzo, bardzo lśniący. I nie bez powodu ci o tym mówię. Nie chodzi o to, że się skupiam na tym Deaglu, tylko chodzi o to, że sam na pewno pamięta, że takich sytuacji było więcej. Być może pamiętasz sytuację z A W P-ami czy ze scoutami, w wyniku której to, w wyniku tej to przesiadki niektóre nagle zostały na przykład kolorowe skopy. Na przykład tutaj z A W P-ą Sunny Leo mogę powiedzieć na własnym przykładzie, że w ten sposób to do, nieźle podrożało i tu możemy zobaczyć właśnie z wcześniejszej odsłony, gdzie to ten celownik wyglądał w ten sposób, a nagle Valve wprowadziło go, że był cały niebieski na przykład. Potem to jednak z tego wycofali i cena gdzieś tam sobie trochę spadła, ale dużo ludzi sobie jednak o tym przypomniało. W związku z czym ja temat w ogóle jakichś update'ów, jakichś zmian, jeżeli chodzi o kosy, jeżeli chodzi o skiny, szczerze powiedziawszy trochę wrzuciłem do śmietnika, bo stwierdziłem, że skoro przez tak długi czas nic się z tym nie dzieje, to znaczy, że to już jest ta wersja finalna i ewentualnie jakieś tam kosmetyczne, małe zmiany się będą, będą działy. Ale to, co zobaczyliśmy wczoraj, przedwczoraj, to umówmy się, nie są małe kosmetyczne zmiany, tylko naprawdę dość duże różnice, które tutaj Valve w jakiś sposób uskuteczniło. No i należy sobie o tym po prostu powiedzieć, że jest to dosyć ciekawa sytuacja. Pytanie, czy można to w jakiś sposób wykorzystać. Pytanie, w jaki sposób to będzie wpływało na market. Otóż należy sobie powiedzieć, że oczywiście w jakiś sposób niepewność graczy, czy niepewność inwestorów, czy w jakiś sposób wątpliwości inwestorów nie są do końca niczym turbo dobrym dla nas w perspektywie long-termowej. W momencie, kiedy po prostu ktoś, kto będzie chciał wchodzić w ten świat, zobaczy, że tutaj deweloper może sobie z dnia na dzień nagle zmienić, tak przedmiot wygląda, w wyniku czego on jednego dnia jest turbo seksowny, drugiego dnia kompletnie nie jest, trzeciego dnia w ogóle ludzie już tym nie chcą grać i wyprzedają, to, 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 to raczej mało się chce w takie przedmioty inwestować. Oczywistym jest, że wyolbrzymiam, ale żebyś rozumiał mniej więcej kontekst całej sytuacji, jak to wygląda i tak dalej. Pytanie, czy Valve to robi celowo, czy nie? Myślę, że nie jest w ogóle zasadne. Na zasadzie, co nam to zmienia? Wydaje mi się, że nic. Wydaje, że jak, wydaje mi się, że odpowiedź na to pytanie, gdybyśmy dostali potwierdzoną, nie wiem, gdzieś podpisaną po prostu, że tak, robimy to celowo, nie, nie robimy tego celowo, kompletnie nic tam nie zmienia. Więc yy, nie tyle, że fascynuje mnie, tylko jakby trochę dziwi mnie faktycznie zachowanie niektórych ludzi, gdzieś tam właśnie widziałem w community, na jakichś forach i tak dalej, którzy zamiast się zastanowić nad tym, jak to wykorzystać, nad tym, co można z tym zrobić, nad tym, co faktycznie się tutaj dzieje i tak dalej, i tak dalej, yy, czy może będzie to z innymi przedmiotami, to się skupiają na tym, czy tak na dobrą sprawę to Valve to robi celowo. Gówno informacja, nikogo to nie interesuje. Po co się w ogóle tym interesować? Patrzmy na faktycznie interesujące tematy, na takie, na których coś można zrobić faktycznie.
A nie pitolić o jakichś pierdołach. Więc warto po prostu wiedzieć o tym, że tak na dobrą sprawę ta informacja nam nic nie da. Warto się skupić na tym, że jesteśmy na markecie, w którym tak na dobrą sprawę cały czas się coś dzieje. Cały czas Valve coś tam w mniejszym czy większym stopniu do nas przygotowuje. Bardzo chciałem powiedzieć, że większym, ale za to sobie ręki nie dam uciąć. W związku z czym można liczyć, że faktycznie coś się będzie pojawiało. W wyniku czego pytanie, czy zainteresowanie się niektórymi przedmiotami, które właśnie na przestrzeni przesiadki z Global Offensive do dwójki jakoś diametralnie zmienił, nie będzie głupią opcją. Być może okaże się, że tak na dobrą sprawę to jeszcze Valve nie powiedziało ostatniego słowa i być może czekają nas jakieś zmiany, jeżeli też chodzi na przykład o naklejki, czy jeżeli chodzi o jakieś patche, czy jeszcze inne przedmioty. Jestem tylko bardzo ciekawy i na pewno będę śledził rynek, oj będę.